Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapecie Supervive i wracamy z bardzo smutną informacją dla tej gry, mianowicie zamykamy serwery na zawsze i usuwamy gierkę ze Steama. Teraz parę dni było świąt, więc trzeba było odpocząć. Wy pewnie mniej oglądaliście, ja nie miałem czasu nagrywać, także informacja nie jest z dzisiaj, nie jest z wczoraj, ale trzeba o tym powiedzieć. Zobaczmy, jak gierka sobie radziła na przestrzeni ostatnich, no chciałoby się powiedzieć lat, ale tak naprawdę tylko rok przeżyła. Mianowicie, zobaczcie, 23 i prawie pół tysiąca recenzji, z czego 85% pozytywnych. No to można się wydawać, że jest to już dość poważne i stabilne dzieło. No właśnie, wydawałoby się, gdyby nie to, ile graczy posiada. Mianowicie, kiedy gra wyszła, można powiedzieć w takim bardzo wczesnym dostępie, mniej więcej pod koniec zeszłego roku, gdzieś tam w okolicy końca listopada, to zgarnęła no całkiem fajną bazę graczy, bo na taki tytuł dość mało reklamowany, dość mało rozpoznawalny i to jeszcze wcześniej miało nazwę Project Loki, coś takiego jeszcze w takich wstępnych testach, bo grałem to w lipcu 2024, właśnie na ten Early Access nazwa została zmieniona. Logo dość krzykliwe i no nie kojarzyło się w sumie z niczym, ale gdzieś tam się przebiło i troszkę tych graczy było. Liczba graczy niestety powolutku, powolutku spadała, aż do momentu, w którym gra została wydana w lipcu 2025. Skok 15 tysięcy graczy, także można mówić tutaj chyba już o całkiem fajnym sukcesie. Ale tym razem baza graczy jeszcze szybciej spadała. I zobaczcie, to było w lipcu na start 15 tysięcy, kiedy już we wrześniu na koniec miesiąca, czyli dosłownie 2 miesiące później, mamy tylko 1000 graczy. Spadek był ogromny. Tutaj jeszcze coś próbowali działać, ale już niestety nie potrafili zatrzymać tej fali. Ale dlaczego Supervive tak bardzo mocno tracił graczy? Sprawa jest dość prosta. Mianowicie to, co nam oferowali i obiecywali podczas jeszcze tych wczesnych dostępów, zostało totalnie przeinaczone, kiedy gra została faktycznie już wydana. No, wydana, powiedzmy ten wczesny dostęp, prawda? Już który oferował nam 24/7 serwery, to już w tym momencie zaczęło to iść w bardzo złym kierunku. Mały przerywnik, jeśli chcesz sobie coś kupić dobrego do picia i przy okazji wesprzeć kanał, zajrzyj do linku poniżej, tam znajdziesz Holy z kodem EMKA 10% taniej. Kiedy gra na początku była typowym Battle Royalem, że spadamy na mapę, znajdujemy przedmioty, powoli rozwijamy się, gdzieś tam spotykamy przeciwników, Rozgrywka była dosyć zbalansowana pod względem dynamiki, że przeplatała się na zmianę właśnie z walką i z takim poszukiwaniem, ulepszaniem swoich przedmiotów. To w momencie, kiedy gra została faktycznie już wydana, to mieliśmy tutaj totalne przeinaczenie. Zrobił się z tego czysty deathmatch. Praktycznie nie było momentu, w którym nie mielibyśmy jakiegoś przeciwnika na ekranie. Tylko się pokonało poprzedni team, to zaraz wskakiwał następny i następny i następny i następny. Bez przerwy walka. I całe to doświadczenie Battle Royale'u niestety zbledło. Mnie to na przykład urzekło, że mogłem właśnie odpocząć pomiędzy walkami. Mogłem zobaczyć taktycznie mapę, gdzie jakiś skarbiec uderzyć, jakieś eventy porobić. I to było mega fajne. Ale w momencie, kiedy po każdym zabójstwie musieliśmy mierzyć się z kolejną drużyną i kolejną drużyną i kolejną, to te ciśnienie, które gra nam zapewniała, już nie było fajne. Bo do momentu, kiedy gra była od nas wymagająca pod względem planowania, bo trzeba było właśnie się przemieszczać po mapie w odpowiednich kierunkach, trzeba było odpowiednie przedmioty wybierać, bo nie podpowiadało nam za bardzo, to czuliśmy, że gra od czegoś od nas wymaga, po prostu jakiegoś myślenia, a nie po prostu głupia naparzanka. Bo głupich naparzanek jest po prostu multum na rynku i takie rzeczy niczym się nie wyróżniają spośród konkurencji. A właśnie Supervive do momentu, kiedy był w tej swojej pierwszej myśli ideologicznej, w tym pierwszym wydaniu, w którym faktycznie był tym Battle Royalem, to te ciekawe doznanie zapewniał. I miał swoją tożsamość. W momencie, kiedy został przekształcony właśnie w taki typowy deathmatch, ale pod przykrywką Battle Royale'u, no niestety cała ta tożsamość gdzieś uciekła i spowodowało to jedynie upadek gry. Jak się okazuje, takie ciągłe gonienie za dopaminą może nie być najlepszym rozwiązaniem dla gry. Dlatego, że gracze nie do końca tego oczekiwali. Chcieli, żeby więcej się działo, ale prawdopodobnie twórcy źle to zrozumieli. Bo po prostu brakowało nam urozmaicenia rozgrywki, a nie zmiany na tryb deathmatch. Tutaj brakowało po prostu na mapie troszkę więcej eventów, żeby te eventy były bardziej losowe, bo gra oczywiście, pomimo że miała swoją właśnie, tak jak powiedziałem, tożsamość i była dość unikalna i posiadała ciekawy typ rozgrywki, to jednak było ileś tych wariantów tak naprawdę, co może się wydarzyć i w pewnym momencie większość tych wariantów już mieliśmy ogranych i dość schematycznie już podchodziliśmy do zadania.
Ale gdyby tutaj troszkę więcej tej losowości nam wpadło, gdyby troszkę więcej tych eventów na mapie się pojawiało i troszkę warunki się zmieniały, wiecie, po prostu dodanie kontentu do już istniejącej bazy, która była naprawdę dobra, to myślę, że to mogłoby się bardzo dobrze sprawdzić. Ale ktoś poszedł, można powiedzieć, na łatwiznę. Po prostu totalnie przyspieszył walki, totalnie ułatwił całą tą część, która wymagała myślenia. Praktycznie w momencie, kiedy grałem już w tą najnowszą wersję, czyli już ten deathmatch, to gra po prostu no nie skupiała mnie na niczym. Dosłownie, tylko na klikaniu w przeciwnika. Już nie musiałem myśleć, że muszę taki przedmiot zdobyć bądź taki. To wszystko się samo za mnie działo. I to mnie mega denerwowało. Naprawdę, że ja już nie znaczę nic. Po prostu wszystko się dzieje tak, jak mi każą. Jest jedna obrana ścieżka tak naprawdę. Wiadomo, tam jakieś niuanse można było małe podjąć, ale już nie było takiego wyboru, takiej decyzyjności z mojej strony. Większość była już za mnie przemyślana. Były te, wiecie, z łapką pokazane rzeczy, które są najbardziej polecane, które no, będą najlepiej dla ciebie działać, więc większość graczy, no cóż, klika to, co jest pokazane łapką. Więc praktycznie wszyscy jesteśmy tak samo ubrani, czyli te same przedmioty, te same umiejętności rozwinięte, bo też jest pokazane, co łapką, co nie łapką. I to niestety było dopaminowym strzałem, który okazał się totalnie zabójczy. W związku z bardzo złym kierunkiem obranym przez grę oraz w efekcie czego spadkiem, dużym spadkiem liczby graczy, niestety serwery nie są w stanie już się utrzymać i zostaną zamknięte z końcem lutego. To znajdziecie też w filmiku pożegnalnym, że tak powiem, do gierki, który jest dostępny w sieci, zostawię wam link. Także jak sami widzicie, historia Supervive jest strasznie krótka. Pod koniec 24 się otwierają, a pod koniec 25 mówią, że to już koniec. I tak, z końcem lutego zamykamy serwery i usuwamy gierkę ze Steama. Samo studio Theorycraft nie zamyka się i będą działać dalej, ale będą skupiać się na produkcjach, które nie wymagają tak dużej liczby graczy, żeby po prostu się utrzymać. Także powodzenia im życzę, ponieważ tytuł był dość solidny pod względem, wiecie, mechanicznym, angażujący ogólnie gracza. Także tutaj był duży potencjał, tylko po prostu niewłaściwi ludzie zostali posłuchani, bądź niewłaściwi ludzie decydowali o dalszym rozwoju projektu. Więc może na bazie tych doświadczeń stworzą coś lepszego. No miejmy nadzieję, bo potencjał w samym studiu myślę, że jest dość spory. Z tego co słyszałem, pracują tam nawet byli pracownicy z Lola, także wiecie, chyba coś wiedzą o tym, jak się osiąga sukces.
Może po prostu zabrakło twardych jajek, żeby obronić swoją koncepcję gry. Może ktoś po prostu nie zrozumiał, czego środowisko tak naprawdę oczekuje. Tego się już nie dowiemy. No, tytuł został zaorany, a bardzo szkoda. Do momentu, kiedy projekt był w swojej pierwotnej formie, gra naprawdę była tak mocno angażująca, że widzowie z chęcią tutaj wchodzili i sami zabawiali się godzinami. Niestety sam też pamiętam, jak się na to nadziałem, że w momencie, kiedy <laughs> gra już została wydana, myślę, o kurde, nareszcie! A tak się zawiodłem wtedy, pamiętam, od razu zamknąłem grę i już nigdy nie wróciłem. Czekałem, może cofną zmiany, może wrócą do tej właściwej koncepcji, no ale jak widzicie, utrzymali ten zły styl do samego końca. No nic, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie, na Kicku i na Twitchu. Wpadajcie śmiało i dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście o tym tytule, czy wiązaliście z nim jakieś fajne nadzieje w stosunku do waszego czasu wolnego, wiecie, żeby spędzać z nim długie godziny, czy jednak było wam to kompletnie obojętne, a może jeszcze coś innego macie do powiedzenia. Do następnego.